Dzień dobry, witam się z Wami po bardzo, bardzo, bardzo długiej nieobecności tutaj na kanale. Yy, wiem, że sporo czasu minęło, nawet nie sądziłam, że aż tak dużo. Jak sprawdzałam, kiedy został wrzucony ostatni film, było to jedenaście miesięcy temu. Yy, także sama się zdziwiłam, yy, że to aż tyle czasu. Była to przerwa niezaplanowana tak naprawdę. Yy, I ostatni film to był film z naszej podróży po Turcji. W Turcji nagrywałam, miałam dużo materiałów, które miałam po powrocie zmontować i wrzucić na kanał. Niestety po powrocie raz, że dopadł mnie jakiś totalny kryzys, dwa, że miałam naprawdę bardzo mało czasu i technicznie po prostu ciężko było mi ogarnąć YouTube'a i montowanie vlogów, więc odkładałam to, zwlekałam, zwlekałam. Minął wrzesień, minął październik. Yy, potem sobie myślałam, że kurczę, już tyle czasu minęło, a ja tu dopiero jeszcze z wakacji mam wrzucić vlogi. Trochę tak yy, głupio, yy, więc nie wiedziałam właśnie, yy, co dalej z tym zrobić. Więc też był taki, pojawił się plan, żeby po prostu zrobić takie podsumowanie wakacji w Turcji, bo wiem, że też ym, te filmy zawsze się Wam podobały, że lubiliście oglądać ym, vlogi z naszych wakacji w Turcji, więc nie chciałam tak tego, wiecie, zostawić i pominąć. Także cały czas próbowałam się za to zabrać i jakoś mi to po prostu nie wychodziło. Do tego też doszedł jakiś taki mój kryzys wewnętrzny, który trwał tam kilka kolejnych miesięcy. Nic złego się nie działo tak naprawdę, nic jakiegoś nadzwyczajnego, ale po prostu miałam jakiś taki gorszy czas. No i to wszystko złożyło się na to, że po prostu ten kanał został troszkę zapomniany. Cały czas w głowie myślałam właśnie, że do tego vlogowania wrócę, bo naprawdę bardzo to lubiłam, sprawiało mi to ogromną przyjemność. Ja lubię takie twórcze prace, a to było właśnie dla mnie takim twórczym procesem, wiecie, montowanie, dodawanie filmów, dodawanie muzyki i tak dalej. To zawsze było dla mnie takim, taką, takim hobby. No ale nie oszukujmy się, zajmuje to sporo czasu. Więc yy, tak jak mówię, no gdzieś tam po prostu kilka rzeczy na siebie się nałożyło i yy, te filmy nie powstawały. No i tak kanał sobie czekał, czekał, czekał na tym YouTubie, nic się tam specjalnie nie działo. Ja też nie wchodziłam za bardzo, nie interesowałam się, nie wchodziłam w ogóle w sekcję komentarzy, za co też przepraszam, bo jak ostatnio weszłam, wiecie, odświeżyłam trochę, weszłam właśnie w komentarze, to okazało się, że pisaliście, że pojawiały się nowe komentarze, także przepraszam, że nie odpisywałam, ale tak jak mówię, no za bardzo po prostu Nie wchodziłam w tą sekcję komentarzy i nie czytałam ich. No i ten kanał sobie czekał, tak do końca nie wiedziałam, co dalej z nim będzie. Nie chciałam usuwać, bo właśnie cały czas była ta myśl, że pewnie będę chciała wrócić do nagrywania. Z drugiej strony też jest to dla nas ogromna pamiątka, te wszystkie stare filmiki. Jak tak sobie kiedyś weszłam zobaczyć jeden z takich starszych filmów, no to naprawdę jest to, powiem Wam, bardzo fajna pamiątka dla nas, więc szkoda było usuwać. No i przyszedł w końcu ten dzień, kiedy stwierdziłam, że dobra, wracam do nagrywania, bo naprawdę mi tego brakowało. Jeżeli są tutaj osoby, które były ze mną wcześniej, być może nawet od początku, to cieszę się bardzo, że dalej jesteście tutaj, że nie zrezygnowaliście. No i oczywiście zachęcam do pozostania z nami. Tematyka kanału, myślę, się nie zmieni jakoś znacząco. To też taka informacja dla osób, które na przykład dopiero dzisiaj trafiły na mój kanał dzięki temu filmowi. Witam wszystkich serdecznie nowych widzów. Ja mam na imię Alicja i ten kanał jest o tematyce lifestyle'owej. Nagrywamy vlogi z takiego codziennego życia, a chcę Wam pokazać, jak wygląda codzienne życie naszej mieszanej polsko-tureckiej rodziny. Mój mąż pochodzi z Turcji, mamy dwóch synów. Chcę też, żeby było więcej vlogów takich z naszych podróży, z wycieczek, bo nie ukrywam, że najbardziej właśnie lubię nagrywać na wyjazdach, kiedy mogę Wam coś fajnego pokazać, jakieś nowe, fajne, ciekawe miejsca. No i myślę, że to też dla Was będzie jakąś większą wartością niż, wiecie, takie oglądanie naszego życia. Jeśli chodzi o to, co u nas się przez ten czas zmieniło, bo to w sumie przecież prawie już rok, no to powiem, że jakichś spektakularnych zmian w naszym życiu nie było. Bardziej we mnie jakichś takich wewnętrznych przemian, ale jeśli chodzi o jakieś takie zewnętrzne tutaj w naszym życiu, no to nic takiego tak naprawdę ważnego się nie wydarzyło. Ja znowu wróciłam po raz kolejny do pracy na etacie. To taka jedyna chyba większa zmiana, jaka przychodzi mi teraz do głowy. Więc tak jak mówiłam, zapraszam Was, kochani, do dalszego oglądania naszego kanału, do pozostania z nami, a kolejne vlogi będą z naszych tegorocznych wakacji. Powiem tylko, że nie będą to wakacje w Turcji tym razem, a w pewnym y, wyjątkowym miejscu. Y, Także więcej Wam nie powiem. Zapraszam na kolejne vlogi i pozdrawiam Was. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!